Cześć, witajcie kochani Pepkowicze i patrzcie, jaka fajna bluzka jest. Za trzydzieści. Taka rozmiarówka. I o, fajna, bo to jest siedem ósmych rękaw. Z tyłu jest dłuższa, a z przodu krótsza i to jest bawełna. I taki kolor ekri. I takie mamy fajne bluzeczki. O. One są takie misiowate, słuchajcie. Tutaj fajnie tak ściągana. I zobaczymy cenę. I cena dwadzieścia pięć złotych. I taka rozmiarówka. I nie wiem, czy prawa autorskie i czy nie będę musiała muzyki podkładać. Więc będę pokazywać ceny z bliska bardziej. O. I ta bluzeczka jest jeszcze czekolada brąz. Ten czekolada brąz też mi się bardzo podoba. Obydwa. I teraz, kochani, taka bluza fajna. Cena trzydzieści pięć złotych. Taka rozmiarówka, ale powiem wam, że dla mnie to jest jak duża L-ka. Ona ma kaptur i tu ma takie kieszenie. O. I jest jeszcze kremowa. I do tego są spodnie. Zaraz wam pokażę. Takie kremowe. I cena trzydzieści złotych. I można sobie skompletować cały taki dres, ale rozmiarówka według mnie zaniżona jest. Bo na pewno ta bluza, no to nie jest dwa iks el według mnie. Więc widzicie, wszystko trzeba mierzyć. Mamy tu taki hit. Minionki, słuchajcie. O. Różowa fajna bluza i cena czterdzieści.
Twoje dziecko jest wielkim fanem minionków? Teraz radosne żółte postacie są gotowe, by przywitać dzieci na odzieży i akcesoriach szkolnych.
Z takim misiem i jest to bawełna.
W nowej kolekcji czeka na Was bluza z kapturem za trzydzieści złotych i spodnie dresowe za dwadzieścia pięć złotych. Nie brakuje również wygodnych bawełnianych piżam i to już od trzydziestu złotych.
I kochani, fajna torebeczka. Tak, słuchajcie, wykończona taką chustą za czterdzieści.
Dzieci, które uwielbiają zabawy w deszczu, ucieszą się, gdy zobaczą minionki na kaloszach. Ich cena tylko czterdzieści złotych.
I idziemy dalej.
A dla tych, którzy niebawem rozpoczną szkołę, ręczną kartkę za siedem złotych, czy też wyjątkowy kubek termiczny tylko za czterdzieści złotych.
A tutaj mamy w takim ekri jeszcze, słuchajcie, taki podkoszulek za dziesięć. One są bawełniane, ale tu widzę coś fajnego.
Pepco, poczuj radość, kochaj kolor.
O, taki misiu. I zobaczymy cenę. Cena czterdzieści złotych. Taka rozmiarówka jest w takim misiu. Taki dłuższy misiu. Słuchajcie, idę dalej, bo jest podkoszulek minionki. Taki czarny, fajny. Taki print. I słuchajcie, to są dla dorosłych podkoszulki. Ja nie chcę nic mówić, bo to duże rozmiary są. Chociaż powiem wam, że ja wolę myszkę Miki. I kolejny. No, duże rozmiary. I dwadzieścia pięć złotych. Mi osobiście minionki są fajne, ale myszka Miki ładniejsza według mnie. Opowiem tak. I tak to się prezentuje. I kochani, widzę fajną torbę. Taki torba, ale kosz. Bardzo ładny. Moja kolorystyka biało-czarna. Bardzo mi się podoba. Cena trzydzieści pięć złotych. Tu ma takie fajne pomponiki. I tak wygląda, jest na suwak. Bardzo ładna i leciutka. Ja na to zwracam uwagę, żeby rzeczy były lekkie. O. I tu macie taką torebeczkę plastikową za dziesięć złotych, taką kosmetyczkę. O, na strój. Bikini bag, słuchajcie. No fajna rzecz. A tu macie, słuchajcie, patrzcie. O, taką chustę, którą można tak zawiązać i za trzydzieści pięć złotych. I do tego jest strój. E, majteczki za trzydzieści. A staniczek za czterdzieści. I taka rozmiarówka. I kochani, idę dalej, bo e, chcę wam polecić jeszcze te kytry, które kupuję i kiedyś były po dziesięć złotych, teraz są po piętnaście, ale nic się z nimi nie dzieje. E, tu jest bawełna z małą domieszką lajkry. I tu jest taki fajny podkoszulek niebieski. Patrzcie, jest tak tu ściągany. E, takie niebieskie fajne kwiatki. I cena dwadzieścia pięć złotych i trzy iks el. Ale dla mnie to jest duża L-ka, słuchajcie, rozmiary są zaniżone. I to bardzo według mnie.
Tak. I tu mamy taki sweterek. Pamiętacie, kiedyś była ta wełna bardzo modna. Ona jest taka lekkim połyskiem. I taka jest rozmiarówka. I cena pięćdziesiąt złotych. I cały czas się zastanawiam, czy będę musiała podkładać muzykę. Mówię do Was, ale wiecie, nie wiem. I tu mamy, słuchajcie, e, takie wdzianko szare. Ono jest domieszką sztucznego. I cena czterdzieści złotych. Taki dłuższy sweterek. Do tego mamy z tego sukienkę za czterdzieści. I idę tutaj, ponieważ mamy fajną kurtkę. I to nie jedną. I kurteczka, cena sześćdziesiąt złotych. Bardzo dobra cena. Jak za taką kurtkę i bardzo ładna jest ta kurtka. Ona jest cienka, taka, słuchajcie, przejściówka, ale jest bardzo fajnie wykończona. Patrzcie na te guziki. I tu się fajnie ściąga. O, ładny kolor zielony. I kochani, zachęcam do polubienia mojego kanału, jeżeli tego nie robicie, a link do Instagrama macie pod filmem. Będzie mi bardzo miło. Jeżeli oglądasz teraz ten film, a jeszcze tego nie robisz, to włącz subskrypcję. Da mi to takiej motywacji, słuchajcie, do kręcenia filmu dla Was. I kolejna taka kurteczka, taki baranek. I cena osiemdziesiąt złotych. I taka rozmiarówka. To jest taka L-ka typowa duża, taka oversize powiem. Tym razem. No i kochani, mamy takie jeszcze torebeczki. Torebeczkę za trzydzieści złotych z łańcuszkiem i taką czarną e, czterdzieści. E, Zostawcie, kochani, komentarz, jak nie macie czasu, uśmiech, serduszko i do następnego. Cześć, pa!